Cześć! Zastanawialiście się kiedyś, jak to jest zbudować taką samoocenę, która nie zawali się przy pierwszej lepszej krytyce? Dziś przyjrzymy się, jak można czerpać poczucie wartości z siebie, a nie z tego, co akurat powiedzą albo pomyślą inni.
No dobra, to wejdźmy w to głębiej. Zacznijmy od, no właśnie, od takiego absolutnie podstawowego pytania. Co to tak naprawdę znaczy lubić siebie? Czy to jest jakaś pycha, arogancja, a może coś zupełnie innego, znacznie głębszego?
I tutaj od razu trafiamy w sedno. Zobaczcie, arogancja to jest takie myślenie: jestem najlepszy we wszystkim. Z kolei zdrowa samoocena mówi coś zupełnie innego. Jasne, widzę swoje plusy i minusy, ale to nie powód, żeby się przekreślać. I o to właśnie chodzi. O taką cichą pewność siebie, a nie jakieś głośne przechwalanie się. Dobra, to co nas dzisiaj czeka. Oto nasz plan działania. Najpierw zdefiniujemy na nowo samoocenę. Potem poszukamy swoich 10 mocy. Zerkniemy też w lustro mediów społecznościowych, stworzymy mały plan dbania o siebie i na koniec pogadamy o tym, jak cenna jest autentyczność. Zaczynajmy.
Okej, część pierwsza. Redefinicja samooceny. Chodzi o to, żeby zbudować solidny fundament, którym jest po prostu akceptacja siebie.
No dobrze, to czym właściwie jest ta cała autentyczna samoocena? W gruncie rzeczy to proste. To taka umiejętność, żeby jasno widzieć i swoje mocne, i swoje słabe strony. I jednocześnie akceptować siebie bez jakiegoś surowego oceniania. Nie chodzi o to, żeby udawać, że wad nie ma. Chodzi o to, żeby wiedzieć, że one nas w 100% nie definiują. Koniec teorii, czas na praktykę. W drugiej części zajmiemy się odkrywaniem swoich 10 mocy. Zrobimy sobie taki mały, osobisty inwentarz tego, co w nas fajne. No właśnie, 10. Dlaczego akurat tyle? Bo to jest taka konkretna, osiągalna liczba. Z jednej strony do zrobienia, a z drugiej zmusza, żeby się chwilę głębiej zastanowić, poszukać takich talentów, o których może na co dzień się po prostu zapomina. Okej, to jak się za to zabrać? Spokojnie, to tylko 3 proste kroki. Pierwszy, robimy listę rzeczy, które po prostu umiemy. Drugi, wypisujemy, co się w sobie lubi. To może być absolutnie wszystko, od cech charakteru po wygląd. I trzeci, co robimy dobrze. I ważna uwaga, to wcale nie muszą być jakieś spektakularne osiągnięcia. I to jest chyba najważniejsze. Liczą się nawet drobiazgi. Coś takiego jak umiem słuchać, kiedy przyjaciel ma problem, to jest gigantyczna moc, prawda? Albo pamiętam o urodzinach bliskich. Czy nawet robię naprawdę świetną herbatę. Każda z tych rzeczy to mała cegiełka, która buduje naszą wewnętrzną wartość. No dobrze, spojrzeliśmy trochę do wewnątrz, ale przecież nie żyjemy w próżni, są też czynniki zewnętrzne. I właśnie w trzeciej części przyjrzymy się temu słynnemu lustru mediów społecznościowych. Zobaczymy, co jest po drugiej stronie ekranu.
To pytanie chyba warto sobie zadawać regularnie. Kiedy scrollujemy te wszystkie profile, widzimy idealne kadry, same sukcesy, rajskie wakacje. Ale zastanówmy się przez chwilę, czy to na pewno jest cały obraz, gdzie w tym wszystkim są te gorsze dni, trudności, porażki. No wiecie, taka zwykła, czasem nudna codzienność. Ten cytat po prostu genialnie to podsumowuje. Porównujemy swoje własne kulisy, czyli całe życie z całym tym bałaganem i niepewnością, z czyimś filmem z najlepszymi momentami, czyli starannie wybraną, wyreżyserowaną rolką. Takie porównanie nigdy nie będzie sprawiedliwe. Po prostu nie jest fair wobec nas samych.
Skoro już to wiemy, to co dalej? Czas przejść od myślenia do działania. W części czwartej bierzemy się za tworzenie konkretnego planu dbania o siebie.
Jak taki plan mógłby wyglądać? Znowu, nic skomplikowanego. Krok pierwszy, wybieramy trzy moce z tej naszej listy, te, które wydają się najważniejsze. Krok drugi, myślimy, jak można je dalej rozwijać. No i krok trzeci, super ważny, szukamy wsparcia. Kto jest naszym sojusznikiem w tym temacie?
A żeby nie było tak abstrakcyjnie, łapcie przykład. Powiedzmy, że jedną z mocy jest lubię rysować. Super. Planem może być zapisanie się na jakieś kółko plastyczne albo postanowienie, że raz w tygodniu pokażę jeden rysunek komuś bliskiemu. Chodzi o takie małe, regularne kroki. One wzmacniają poczucie, że mamy na coś wpływ. I tak, krok po kroku dochodzimy do samego sedna. Ostatnia część, wartość autentyczności. To jest takie prawdziwe antidotum na te wszystkie zewnętrzne, sztuczne dopalacze.
To zdanie to w zasadzie całe podsumowanie naszej dzisiejszej rozmowy. Im jaśniej widzimy swoją własną, wewnętrzną wartość, tym mniej nas ciągnie do szukania potwierdzenia na zewnątrz. Mniej potrzebujemy lajków, komplementów. Taka autentyczna samoocena działa trochę jak tarcza, która chroni nas przed szukaniem akceptacji w niewłaściwych miejscach.
I na sam koniec zostawiam Was z pytaniem do refleksji. Skoro poczucie wartości buduje się od środka, to jaką jedną, malutką cegiełkę można dołożyć do tej budowli jeszcze dzisiaj? Może to będzie ponowne przeczytanie tej listy 10 mocy? A może po prostu chwila wdzięczności dla siebie? Zostawiam to Wam do przemyślenia. Dzięki wielkie.